W tym meczu było widać niestety różnicę klas. Przegrywaliśmy przede wszystkim wszystkie starty. Lublinianie w tym roku pokazują, że to jest ich mocny aspekt, bo starty w ich wykonaniu są świetne, a w polu już naszym zawodnikom było bardzo trudno walczyć o jakiekolwiek pozycje i po przegranych startach mecz skończył się wynikiem, jakim się skończył i tutaj bezsprzecznie przegraliśmy ten pojedynek. Takie porażki najbardziej bolą i nie powinny się zdarzać, bo poprzedni taki mecz był w Częstochowie i jest to po prostu wstyd przed kibicami, sponsorami, przed wszystkimi, więc takie porażki bolą najbardziej. Wiadomo, no, przegrać można, ale trzeba to zrobić w jakimś normalnym stylu, po walce i w normalnych granicach punktowych, a tutaj ten wynik to był po prostu drugi nasz blamaż w tym roku, czego chcielibyśmy unikać w przyszłości. Był to mecz tak naprawdę o nic, to ta frekwencja zawsze jest niższa, aczkolwiek uważałem, że może być jeszcze niższa, więc byłem raczej miło zaskoczony tą frekwencją na stadionie w tym meczu. Wiadomo, rywal też nie wygrał żadnego spotkania w tym sezonie, nie było jakichś nazwisk, gwiazd, które się zjawią tutaj przy Hallera, więc ciężko było tych kibiców tutaj zaprosić, zgromadzić na stadionie, ale finalnie uważam, że wynik, który tutaj kibice zrobili, był zadowalający. My byliśmy bardzo porozbijani, jesteśmy porozbijani, bo teraz upadek zanotował nawet Frederik Jakobsen, czy dzisiaj odnowiła się kontuzja niestety Kacprowi Pludrze, więc ten rok to jeden wielki szpital w naszej drużynie i tak naprawdę wszyscy już resztkami sił do tego meczu podchodzili. Krzysztof Kasprzak praktycznie nie chodził, więc startowali wszyscy bez przygotowania, byle ten mecz odjechać i zakończyć w całości. Na szczęście udało się oczywiście wygrać ten mecz, bo o to nam chodziło, ale ciężko tu było o jakąś wielką mobilizację czy przygotowanie tego meczu ze względu na stan zdrowia większości zawodników. Nawet gdy tutaj dograliśmy wypożyczenie Wiktora Rafalskiego, gdzie mógł sobie startować w niższej lidze, dalej się rozwijać, to dzień wcześniej, chyba czy 2 dni wcześniej doznał również kontuzji wiązadeł w kolanie, więc tutaj tak jakby apogeum tego pecha. Potem wydarzenia właśnie z Frederikiem Jakobsenem, czy teraz z Kasprem Pludrą, no to już jest, myślę, maksimum kontuzji, które mogliśmy chyba wykorzystać w tym roku. Szczerze mówiąc, nie pamiętam takiego sezonu. Myślę, że też nie był to tylko nasz problem, tylko w całej lidze było bardzo dużo groźnych wypadków i dużo kontuzji, ale u nas to już w zupełności, w 100% wszyscy zawodnicy doznali jakichś większych lub mniejszych urazów, od najcięższego Nikiego Pedersena do jakichś tutaj drobnych urazów barku czy kolana, które jednak i tak dawały dyskomfort i nie pozwalały na pewno zawodnikom startować w 100% i pokazać swoich możliwości, bo wiadomo, żużel to jest taka dyscyplina, gdzie trzeba być na 100% przygotowany fizycznie, aby podjąć w walce na torach PGE Ekstraligi, no trzeba dać z siebie wszystko.
Wcześniej nikt Emila nie znał, tutaj pokazał, że warto na niego stawiać, bo robił regularnie wyniki dwucyfrowe. Od razu pojawiło się kilka ofert z pierwszej i drugiej ligi. Zawodnik wybrał propozycję z Poznania i teraz pokazuje, że warto było na niego postawić, bo widzimy, że prawdopodobnie może pomóc w awansie do pierwszej lidze PSŻ-owi. Do połowy sezonu na pewno chcieliśmy walczyć o ten finał, o jakieś wyższe cele w tej lidze, jednak w pewnym momencie pojawiła się propozycja wypożyczenia Emila właśnie Breuma. Nie chcieliśmy go blokować, dać mu się rozwijać. Do tego Norbert Krakowiak nie był zawsze w dyspozycji, miał mecze w lidze szwedzkiej, więc kiedy wiedzieliśmy, że nie będziemy mogli startować w tej lidze U24 w najmocniejszym składzie, postanowiliśmy sobie tutaj bardziej na luzie startować, dać się rozjeździć młodym naszym zawodnikom, więc zmieniliśmy trochę cele w trakcie trwania sezonu. Chciałbym na pewno wszystkich zaprosić, aby dołożyli swoją cegiełkę, oddając swój głos na taką trybunę, która zaprojektowana została już w zeszłym roku. Jest to rzecz, która w XXI wieku oczywiście dawno powinna być na stadionie, jednak wiemy, jak nasz stadion wyglądał jeszcze kilka lat temu i nie jesteśmy w stanie jakby własnymi siłami, czy miasto nie jest w stanie w ramach budżetu wybudować takiej trybuny. A tutaj pojawiła się okazja w ramach tej budżetu obywatelskiego zbudować naprawdę fajną i przemyślaną konstrukcję, która ułatwiłaby na pewno dostanie się kibicom niepełnosprawnym na mecze GKM-u, a wiemy, że takich kibiców jest sporo i tutaj ten stadion niestety do tej pory nie był za bardzo przyjazny dla kibiców niepełnosprawnych. Na stadionie cały czas trwają regularne treningi, głównie młodzieży i szkółki żużlowej. Są one bardzo intensywne, jest ich bardzo dużo, bo praktycznie codziennie jeśli nie ma treningu, to zawodnicy udają się na jakieś zawody. I tak będzie pewnie gdzieś do połowy sierpnia. My przygotowujemy się do podziękowania sponsorom za ten sezon. Myślami też już jesteśmy przy przyszłym roku, planujemy sobie jakieś nowe rozwiązania. Chcemy poprawić funkcjonowanie klubu i planujemy już też pozyskiwanie sponsorów na przyszły rok. Tak więc trochę sezonu cały czas z nami jest 2022, jesteśmy też już trochę w sezonie 2023 i tak naprawdę w klubie najgorętszy okres, najwięcej pracy jest właśnie na tym etapie jesień-zima, bo w sezonie wszystko już się jakby toczy swoim tempem. Mamy część rozmów zakończonych, mamy jakiś plan tutaj na drużynę, ale nie chcemy na razie tego zdradzać, nie chcemy o tym mówić, gdyż to nie jak pokazuje doświadczenie, nie daje żadnych pozytywnych efektów, wręcz odwrotnie, więc wolimy tutaj robić to w ciszy i zobaczymy, jaki będzie tego finał. Skupiamy się na swojej pracy i robimy to, co możemy, aby było jak najlepiej dla naszego klubu.